Hej, siemano, cześć i czołem. Z tej strony Rashibo i kontynuujemy naszą przygodę w Dead Space. Tak, właśnie tak. W ostatnim odcinku aktywowaliśmy sobie, znaczy deaktywowaliśmy asteroidę. Deaktywowaliśmy asteroidę, pomówiliśmy trochę na temat Nicole, która moim zdaniem żyje. No i zobaczymy, co dalej. Okej. Pewnie my mamy tam się dostać na drugą stronę. Dobra. Pewnie będziemy mieli wziąć ze sobą silnik. Okej. Bardzo sprzyja... Bardzo sprzyjające otoczenie się tu zrobiło. Tylko nie mam do jasnej, ciasnej, bladego pojęcia czemu.
Dinner will be served in the mess hall in ten minutes.
<laughs> Spoko. Idziemy na obiad? To jest za, niech ręka w górę podniesie. Ręka albo kciuk w górę niech podniesie, jak chce iść na obiad. Ach, nekromorfy na pewno będą czekać na obiadek. Dobra. Papa. Dobra, mamy iść tędy, dobrze. Okej, tak więc, no. Aha, dobra, nie, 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 nie mieliśmy dostępu, ale mieliśmy klucz. Dobra, tu możemy też mieć tą mm, kapsułę, także spokojnie. Okej, tu mamy wszystko, tu mamy wszystko. Okej, wypieprzmy ją w kosmos.
Payload eight seven seven two launched.
Jej.
Beacon's on its way. All functions normal and broadcasting wideband. Now we just have to hope somebody's listening. I'll position the array receiver.
Nie będzie działało na pewno.
I thought I saw my brother again. He waved to me, like nothing was wrong. Okay. I should be able to leave this channel open. <sighs> What? The comms array receiver isn't responding. Isaac, can you get back to the bridge? We need that array online or we can't receive signals from anyone responding to the beacon.
No dobra, czyli znowu chłopiec na posyłki. O.
Hazardous anomaly detected.
Kurwa.
Quarantine activated.
Eee, kwarantanna. Moja kochana kwarantanna. Dobranoc. Dobra, dwóch z głowy. No.
No, ten lepszy. Dobra. Okej, oba z głowy. No.
Quarantine lifted.
No i bardzo ładnie. I była kwarantanna i nie ma kwarantanny. <laughs> A, teraz to już po prostu jak już się ma tak wykoksany sprzęt, to też e, czuję się pewniej. Mm, czuję się pewniej w tej grze i może dlatego już też idzie też tak e, łatwo. A tymczasem co? Lecimy do kolejki. Wracamy do kolejki, ładujemy się w kolejkę i zasuwamy. Zasuwamy, tylko którą stronę to było? Tam było tamtą. Aha, tu i teraz w lewo i w prawo i w lewo. Ogień piekielny. Przygotowawnia. Co my tu mamy? Keep your rig signs up. Read and understand manuals. Inspect your works area. Never approach active machine. <gasps> O. A ja to czytam o B H P, tak? Spoko. Okej, czytam dalej. <laughs> Keep all shields and guards in place. Dobra, czyli ogólnie, żebyśmy mieli zawsze włączone rigi, czytali mm, i rozumieli instrukcje obsługi, sprawdzali miejsce pracy, nie zostawiali aktywnych maszyn i bla bla bla. Ostatniego już nie zdążyłem <laughs> przetłumaczyć. Ale nie... E, e, o, o, o. Ten sprzęt to się rozczłonkowuje. Ten, którego naprawdę bardzo nie lubię. Spokój. Dobra. Okrutny odgłos, jak się ciało zawiksuje. Dobra, i tymczasem my zróbmy jeszcze porządek może wtedy. Mm. Tam amunicję sprzedajemy, tam sprzedajemy. Dobra. Jeden zestaw medyczny przesuniemy. No i myślę, że trzy paczki naboi nam starczą. Mamy przy sobie razem sto naboi, tak? No więc... No więc samo przejście się rozumie, że to musi starczyć. Nie ma, nie ma wafla, że nie. Dobra, rozumiem, że teraz mamy iść tędy. Tak, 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 tędy, tędy. Dobra, mm, cofnijmy się może w takim razie do kolejki. Systemy Ishimury.
I znowu lecimy na mostek. Wygląda na to, że już w sumie mm, cały statek chyba mamy zwiedzony. Już nie będziemy odwiedzali teraz nowych sektorów. Tak, zapiszmy. Uuu. Chyba to jest teraz ósmy rozdział, no. W sumie żadnego... A nie, na mostku jeszcze nie byliśmy. Przepraszam bardzo, na mostku nie byliśmy. Odszukać i uratować. Czyżby jakaś iluzja do Hammonda? Zobaczymy. No i jak widzicie, będzie, trafiamy na mostek. Będziemy się bawili w... O, będziemy się bawili talerzem nawigacyjnym. Czyli suma z...
Things are looking up. A military ship just docked in, the U S M Valor. I don't know what it was doing out there. It must have gotten our distress signal. We can't talk to it until the comms array is fixed. I'm gonna hack the door to communications for you. Get in there and find the comms control station.
Tak. <laughs> Okej, dobra. Um, nie będziemy się tym trzymali na razie. Mamy iść w które drzwi, które? W które tamte.
Hazardous anomaly detected.
O.
Quarantine activated.
A dobra, z tym to nie będzie trudno. No, trochę za blisko. Był. Był zdecydowanie za blisko, ale... Byli zdecydowanie za blisko jak na oddanie strzału. Ale trudno. Ale już trudno, jak tak się napatoczyli. Dobra, tego zastazujemy. Z modułu stazy pociągniemy. Dobra. Ach, mieliśmy przed chwilą dużo naboi.
Quarantine lifted.
No i to właśnie lubię w tej grze. Mamy przez moment dużo naboi, mamy takie poczucie bezpieczeństwa. Tylko po to, żeby za chwilę je stracić. No ale jakoś sobie radzimy. Jakoś póki co sobie radzimy. Dobra, otwórz to, Isaac. Naboje, naboje, naboje. Teraz tu będzie chyba ostatnie piętro. Tak czy nie? No. Poziom pierwszy, poziom trzeci mi się wydaje. Jak talerz to musi być wysoko.
Isaac, the door to communications is open. But I've been getting some weird feedback spikes on the local comms. I think someone's listening in on us, so be careful.
Aha, no dobra, ktoś nas podsłuchuje, fajnie. Może ten doktorek, którego spotkaliśmy w, wcześniej właśnie tu, tam w laboratorium biologicznym.
Tutaj coś zostało. Wow. Jakim cudem zostawiłem aż tyle rzeczy tutaj? Ja jestem naprawdę w szoku, że aż tyle gratów zostawiłem. O, mój ulubiony przeciwnik. No. Wysuń się. Cyk, cyk, cyk. No. Dobra, cyk. Mm. Już, koniec. Dobra, koniec tego Fitfestu. Ale coś... A, to jest drugi. Dobra, drugim też sobie poradzimy. Dobra. Dobra. Udało się opchnąć obie, udało się opchnąć obie na jeden strzał. E, dobra. Może zapiszmy tutaj jednak. Bo dawno też nie było zapisu jako tako robionego. Mm, odszukać i uratować. Tak, zapisujemy. Dobra. I zobaczmy, co nam tutaj... A, jeszcze jeden został. Kutasik. <laughs> Dobra, tak więc tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Zostaje jeden. O, i to jest właśnie ten przeciwnik, o którym wam mówiłem. Co on się tak wrednie rozpada na milion części. Niestety z nim nie ma... No właśnie, z nim nie ma łatwo, bo jednak... On chyba się składa razem z pięciu czy sześciu elementów, e, które musimy rozwalić, żeby w sumie ewidentnie pokonać tego przeciwnika. Dobra. Otwórz mi te drzwi. O, warsztat, save point, save pointa na razie nie użyjemy. Tylko powiedziałem po prostu windą towarową. Ile mamy amunicji? No dobra, trochę jej mamy. Więc myślę, że... Okej.
Communications log. First comms operator Bailey reporting. The ship is under attack, but requests to issue a distress call have been repeatedly denied by Captain Mathius. He won't say it, but everyone on the bridge knows why. This is an illegal operation in a prohibited system. We've all known for months, and we kept our mouths shut. Not anymore. Mayday, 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 this is U S G Ishimura. This is... The hell?
I don't believe this. The whole comm system is offline. Now he's gone too far. Bailey out.
A, dobra, czy ogólnie się zbagował trochę ten tekst przez to, że odpaliłem kolejkę. Ale ogólnie e, oni wszyscy nie chcieli właśnie wezwać pomocy mm, ze względu na to, że kapitan nie pozwolił. Ale właśnie...
Communications array offline. A service technician has been notified.
O, znowu technika potrzebna.
That comms array is in bad shape. We need at least six working dishes for a strong enough signal. Make sure they're aligned symmetrically so there are no power gaps.
Dobra. Ha, musimy teraz naprawić talerze. Mm, no i niestety musimy to zrobić na dworzu. Znaczy na dworzu, no. Tam na zewnątrz, e, poprzez wymianę starych i wstawienie nowych. A tak jak właśnie zacząłem mm, odnośnie jeszcze tego audiologa, który tam był, to chodziło po prostu o to, że Bailey, Bailey nie chciał już milczeć, tylko wezwać po prostu sygnał S O S, a wiedział, że to, co się dzieje na Ishimurze, było nielegalne. No i znowu zaczynają się problemy. Jak coś nie jest nielegalne, to zapewne rząd w tym grzebie.
Entering zero gravity.
Dobra. A tak w sumie. Rozwalmy go sobie z daleka. A jakim cudem. Jakim prawem ty jeszcze chodzisz? Dobra, zróbmy to inaczej. No, chłopaki, lecę po was. Dobra. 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 No i widzicie, tak to jednym magazynkiem obydwu. No i ładnie, i kredyciki. Dobra, i teraz bym chciał wiedzieć, co tu nie działa. Mm, gdzie mamy jakiś panel? Masakra. Dobra, musimy pierwsze co, to wymienić na pewno o, popsute. Czyli te. Je wywalimy na śmietnik. Mm. <laughs> Potrzebujemy w talerzu mieć wszystko. Dobra. Teraz tak. O, poporo. Dobra, weźmy ten talerz stąd. Um, I z tym sprzętem odrobinkę ostrożnie się pozachowujmy.
Dobra. Następny działający mamy tu. Więc dobra, ten weźmy w pierot. Dobra. Okej. I ostatni działający. Gdzie jest tablica? Ostatni działający mamy tam. A nie działający ostatni jest tu. Okej. Czyli tego też dziękuję. Dziękujemy mu za używanie przez tyle czasu i potrzebujemy go włożyć tu. Dobra. Okej, okej, okej.
Communications array realigned. Messages can now be received.
Okej, fajnie.
That's it. It's working. Get back to communications and use the control panel to send our coordinates to the Valor.
Dobra, czyli mamy wracać do... O. Dobra, sam wiem, wiem, sam sobie tu zagraciłem, to tak. E, mamy wracać teraz do Communication Center. Do centrum komunikacji i nadawać, i nadać wiadomość do Waleja, Waleja.
Exiting zero gravity.
Waleja z Waleja. Mm, tutaj mam jeszcze, o, puszeczkę. Tak więc sobie ją zbijemy. Tędy, ten. A nie, dobra, tutaj. Okej. <laughs>
This is U S M Valor, widecasting on all frequencies to U S G Ishimura in response to your S O S. We've picked up your escape pod, number forty-seven, and are en route to your position. This message will repeat every thirty seconds until you respond.
What? Isn't that the escape pod Hammond jettisoned? One of those things was on board. No! No, this isn't going to happen. U S M Valor!
O.
Come in, Valor! Our signal isn't strong enough. I'm going to open the blast doors to boost the signal.
Error. Blast door blockage detected. Please contact a repair technician.
Shit! Isaac! There's something big on the hull of the ship, directly above the comms array.
Eee.
Something organic. I don't know what it is, and I don't care. We have to get the doors open to transmit to the Valor. You should have a clear shot from A D S Cannon forty-eight. Get to the cannon and blow it out into space.
Jasne, spoko. <laughs> Ojoj, przejęli naszą kapsułę numer czterdzieści siedem. Ojoj, wiadomo co się stanie.
A ja sobie po prostu mam zarąbistą kolejkę i jeżdżę do przodu i do tyłu. O, cześć ufolutku. Hm, samobójca. Eee. <laughs> Dobra, spoko. Fajnie. O, jejku, jejku. Jest coś, co działa na Ishimurze. Dzień dobry. A kurczę, widzicie. Gościu był leniwy, chciał sobie podjechać. <laughs> Chciał sobie podjechać po prostu tutaj do nas, żeby się... Żeby się nie bawić, nie caskać w to. Dobra, mapa. Ja zresztą mapy nie potrzebuję. Jestem zbyt O P na to. Coś dużego jest na kadłubie. No. No tak, pewnie tą winą, no jasne. Dobra. Winda towarowa, z której sobie skorzystamy. No i widzicie, no, co coś mamy zrobić, co coś trzeba naprawić na Ishimurze, to się to jest popsute, wszystko nie działa. Tak pozytywnie, tak miło. Masakryczna po prostu rzecz, no. Dobra. Jak będzie najbliższy save point, to też skończymy odcinek. A już odcineczek jest dosyć długi. O, proszę. Skrzyneczki same nam się otwierają. Takie to bardzo pocieszające. No, w sumie można rozwalić. Wszystko jeszcze. Ok, otwórzmy. Otwórzmy sobie to grodzie. No, dobra, i tu jest... U. O, jak miło. Rdzeń, ho, ho. Dobra, ale też w tym miejscu podziękuję wam za uwagę. E, mam nadzieję, że odcinki wam się podobają. Mm, już trochę nabrałem też w nich pewności siebie. Mam, nie, mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. E, I do usłyszenia do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!